No i co? I tak to wygląda. Siedzę sobie, oglądam trzęsienia ziemi. W oczekiwaniu na falowniki może zrobimy dzisiaj tak. Zabierzemy sobie mikrofon z moim profesjonalnym statywem. Raz, dwa, raz, dwa. Tu ryba do akwarium. Jesteśmy gotowi do nagrywania. Dzisiaj porozmawiamy o panelach. Ale jeszcze jedno najważniejsze. Najpierw kawka. Tym razem od pana Piotra. Pan Piotr Oleksy. Panie Piotrze, dziękuję panu bardzo. Niestety aktualnie herbatka. Na razie zakaz. Zakaz kawy do odwołania. Muszę czekać na wyniki. Ok, i mamy dla przykładu mój ulubieniec, ten szklany PowMR falowniczek. Dzisiaj Ci pokażę, jak mniej więcej panele przeliczać. Jest to stosunkowo proste, wiesz? Zrobimy dwa przykłady, powiedzmy, do paneli. Załóżmy, że mamy taki właśnie falownik, tak? Ten szklany i teraz każdy ten falownik w internecie, jak spojrzysz, masz podane jego dane, tak? Czyli moc znamionowa, ile ładowania słonecznego oczywiście, ile przyjmie on z paneli? 6000 W. Jest to wersja 24 V, 4,5 kW, tak? Model falownika 4,5 kW, bla, bla, bla. Ale ten falownik przyjmie z paneli maksymalnie 6 kW. Super. Teraz zakres napięcia masz od 55 V do 450, czyli jeżeli Twoje panele zrobią te 55 V, to już uruchomią falownik. Dla przykładu dwa panele w szeregu. Mają tam powiedzmy 80 V, już falownik się uruchamia i już delikatną produkcję rozpoczyna i pracuje. Do 450. To są dwie rzeczy, które są ważne dla Ciebie. Czyli zakres MPPT, od ilu do ilu on startuje, bo masz inne falowniki, które na przykład od 120 V dopiero startują, czyli wtedy wiadomo, że na przykład minimum potrzebujesz 4 panele podłączone w szeregu, żeby go uruchomić, tak? Od 150 na przykład od 120 znaczy do 300. Różne zakresy prac mają te falowniki. Zobacz na jego wydajność. Maksymalna wydajność tego MPPT to jest 98%. Fajnie, dosyć super. Natomiast jest to wydajność oczywiście przy wyższym napięciu. Im niższe napięcie, tym ta wydajność tak naprawdę jest niższa. Taki zakres od 55 do 450 otwartego. Nie wolno Ci tego otwartego przekroczyć. Jeżeli będzie za nisko, nie rozpocznie się ładowanie z paneli, wiadomo. Jeżeli będzie za wysoko w tych voltach, falownik się może spalić, zepsuć, wyłączyć, różnie. Powinien się wyłączyć z błędem i tyle. I teraz weźmy sobie na przykład panele Takie moje, o, takie ja mam bardzo podobne, też elastyczne właśnie, przez przypadek przyglądając aukcję znalazłem. Tutaj mamy half cuty, ładne panele. 385 W, jeden panel, 650 zł, aktualnie na Allegro, 380 W, elastyczne. Ale każdy panel, jakikolwiek, czy 100, 200, 150, 300, 400, obojętnie jaki weźmiesz, każdy panel ma opisane swoje wartości, tak? Dla Ciebie w tym momencie najważniejsze jest FOC, tak? Open Circuit Voltage i LSC, czyli Short Circuit Current. Pardon, Max Power Current 10 A. No i okej, czyli maksymalnie ile może z siebie dać panel? 10,5 ampera przy swojej maksymalnej pracy powiedzmy 380 W. Czyli nasz panel, ten konkretnie 380 W, jeżeli leży luzem, podłączysz do niego miernik, nie jest obciążony, daje nam 42,4 V i jego powiedzmy takie zwarciowy, kiedy pracuje, maksymalny, to jest 11 A. Ok. I teraz weźmy sobie 10 takich paneli. Mamy nasz panel, tak? 380 W. Może sobie to rozpiszmy tutaj. Jeden panel ma 380 W. Otwarty napięcie, jakie na nim jest, to jest 42,4 V i maksymalnie daje nam, powiedzmy, może dać 10 A obciążenia. To jest wartość tego panelu, tak? Natomiast nasz falownik przyjmie maksymalnie 6 kW, czyli powiedzmy 10 takich paneli robi nam 424 V, no. A my mamy 450 szczyt, czyli 11 paneli mamy 460, 70 V, czyli już przekroczyliśmy maksymalną, powiedzmy, siłę, jaką przyjmie falownik z paneli w voltach, a z paneli dopiero mamy 3000 tam 800 W plus jeszcze 11 panel 400, no powiedzmy 4,2 kW mamy z paneli z 11 sztuk, a już przekroczyliśmy maksymalną wartość tego falownika. Nieważne, czy on ma 200 W, 300, 400, co musisz zrobić w takim momencie? Bardzo proste, bardzo proste, kierowniku. Kopiujemy sobie ten panelik, wklejamy, wklejamy następny, wklejamy następny, czekaj, 380 W, to żeby było 6 kW, to powiedzmy 16 razy 380 to jest 6080, czyli potrzebujemy 16 takich paneli. Zrobimy sobie po prostu dwa stringi. To będzie nasz pierwszy string.
To będzie nasz drugi string. Tak? Łączymy panele ze sobą standardowo, szeregowo. 8 paneli w tym przypadku, bo rozdzieliliśmy sobie to na pół. I teraz pierwszy string naszych paneli daje nam 8 razy 42,4 V, to się równa 339 V. Tyle nam daje nasz pierwszy string, 10 A. Tak? Natomiast nasz drugi string daje nam dokładnie to samo, czyli 339 V, 10 A. W momencie, gdy podłączysz to równolegle ze sobą, czyli minus z minusem powiedzmy, minus idzie tutaj, drugi minus idzie tutaj, plus dojeżdża nam tutaj, drugi plus idzie tu, łączy się z tym, to razem te dwa stringi dają nam znowu 339 V, ale 20 A. Tak? Dzięki czemu masz wydajność falownika zachowane, napięcie takie jak potrzebuje i masz siłowo po prostu. Falownik przyjmie 6 kW, a ty masz 6 kW 100. Powiem Ci, że w takim przypadku starałbym się przewymiarować falownik, wiesz? Przewymiarować falownik, ponieważ to jest szczyt tych paneli, te 6 kW. Jeżeli ty zamontujesz 6,5 kW, 6,8 kW, nic się nie stanie. Każdy z ten falownik będzie pracował do swojej maksymalnej wartości, ale w takie gorsze dni, czy tam wiesz, jak słońce nie jest idealnie, to już będzie więcej produkował, będziesz zyskiwał na tym. Pokażę Ci teraz przykład, na przykład ostatnio chłopak wkleił właśnie u nas na Discordzie, wklej, o, tu masz przykład produkcji z falownika. Wkleił taki ten screen po prostu z Solar Assistanta z zapytaniem, co się dzieje, dlaczego tak prosto ścięto równą ma górę. Tutaj. Codziennie do jakiegoś momentu falownik dojeżdżał i utrzymywał sobie ten jeden po prostu poziom i nie wiedział, o co chodzi. To jest właśnie odpowiedź na to.
Przewymiarował falownik panelami i teraz w momencie, gdy falownik już osiągał swój szczyt, czyli przykładowo nasze 6 kW, to już dalej nie szedł, na 6 kW zostawał. Miał chłopak z paneli 7 kW przykładowo, natomiast jego falownik tylko 6 był w stanie przyjąć, więc produkcja była do 6 kW, trzymało się przez ileś tam godzin i potem już wiadomo spadało. Także możesz śmiało przewymiarować taki falownik, tak? Jeżeli to są 380 W panele, tak jak mamy tutaj, to zrobią nam 6080 W, tak? 6000 powiedzmy 80 W. Natomiast jeśli to by były panele 420 W przykładowo, to mielibyśmy 16 razy 420 W, to się równa, to by było 6720 W. Też by to działało. Tak samo by śmiało działało po prostu od godziny 11 do na przykład 14, kiedy słońce jest najlepiej, w najlepszej pozycji, panele zamiast dawać 6,7 kW, dawałyby 6 kW, bo po prostu no, falownik więcej nie przyjmuje. Ale od 8 rano na przykład do 10, zamiast na przykład 3 kW dawałyby 3,5. I tak samo później. Od 14 do 17 zamiast spadać ta energia powoli do jakiejś wartości, to wyższe wartości dłużej by się trzymały. Także możesz śmiało, tam chyba 120% jest zalecane, żeby przewymiarowywać panelami falownik. Załóżmy, że te panele nie mają 380 W, tylko mają 200 W. To miałbyś z takiego jednego stringu 2 kW, tak? Razy 10, nie, pardon, razy 8, no to 16, miałbyś 1,6 kW. No to pamiętaj, że tu jeszcze mamy zapas w naszych tych voltach. To mógłbyś śmiało słabszymi panelami, na przykład 250, możesz na przykład dojechać do 11 sztuk, czyli w jednym stringu, w jednym takim stringu. No i mamy OLX-a, mamy jakiś przykładowy panel 250 W, 150 zł za sztukę. To jest elastyczny, czy mi się wydaje? Nie, zwykły, dobra, kurde, jakby był elastyczny, to już bym po niego jechał jutro, bo by to moje okolice. Ha! No ale mamy 250 W i teraz popatrz na tabliczkę, mam nadzieję, że będziesz to widział na wideo. Ale mamy otwartego 37,79 V i mamy 8,9 ampera podczas pracy, tak? Czyli liczmy sobie 38 V i 9 A. Wracamy do profesjonalnego programu, jakim jest Paint.
Zapisujemy sobie te wartości. 38 V, 38 V i 9 A tam było, nie? Czyli razy 10 daje nam 380. Razy powiedzmy 13 daje nam 494, przekroczyliśmy, czyli 12 razy 38 to się równa 456. Spoko, no tam jest 450 max, ale okej, tu bym się jeszcze trzymał. Czyli 12 takich paneli. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jeszcze jeden potrzebujemy. Kopiuj, wklej. 12 naszych paneli pięknych. Tu sobie je połączymy szeregowo, standardowo, jak poprzednie. Mamy pierwszy string. Cyk. I teraz te 12 paneli daje nam 456 V. 12 razy 38. Do tego mamy 9 A. Jak to zsumujemy, 12 razy 250 W, mamy równe 3 kW. I ta sama zasada. Drugi string po prostu kopiujemy to całe. Kopiuj, wklej. Drugi string, tylko tym razem 12 paneli, a nie 8. Może odjedziemy tu kawałek. I to nam daje 456 V i 18 A. 456 V, 18 A. Jesteś w zakresie pracy falownika, bo akurat chyba ten 4,5 kW do 20 A był. I jesteś tak naprawdę dalej w zakresie. No 456 to jest otwarty. W momencie jak zaczyna pracować falownik, obciążać panele, to od razu te napięcie spada na dół, wiesz? One pracują na powiedzmy 456 by było na luzie, a przy 300 V około by pracowały te panele. Także widzisz, po prostu musisz się dostroić napięciem otwartym, żeby nie przekroczyć maksymalnego napięcia, jakie toleruje falownik, czyli od 55 do 450 w tym przypadku. No i ampery. Jeśli dwa stringi zrobisz, dają ci 18 amper, to tak naprawdę masz jeszcze tam troszkę zapasu, bo chyba 22 ampery jest Maksymalnie na tym szklanym falowniku. Ale jakie użyjesz panele, czy użyjesz 300, 400, 500, to jest po prostu kwestia, jaki string zrobisz duży, czy ile tych stringów, bo możesz to też podzielić jeszcze i zrobić na przykład 3 stringi. Ja tak mam, ja akurat mam 3 stringi. Ale wróćmy na przykład jeszcze do przeglądarki i zobacz sobie tutaj, gdzie to jest, tu jest ten szklany. Tu, o właśnie, tu jest ten, co ja mam, 6,2 kW. I teraz jak popatrzysz na informacje od Chińczyków w tych falownikach, MPPT, MPPT, gdzie to jest? Tu o, liczba urządzeń śledzących MPPT. Jedno, czyli ma jedno wejście, 18 A. Wersja 3,6 kW i wersja 4,2 kW może przyjąć maksymalnie 18 A. Wersja 6,2 kW może przyjąć 22 ampery. Widzisz, często też jak poszukasz w specyfikacji danego falownika, masz od razu podane 22, 25, 27, ile amper przyjmuje ten sterownik MPPT. I teraz patrz, ja mam instalację panele elastyczne. Czy ja tu mam otwarty ten elastyczny panel? Chyba mam tutaj, no. To jest mój panel. Ja mam bardzo podobne, wiesz, takie elastyczne, leciutkie, one tam kilogram, jeden panel waży, czy tam może 2 kilo, 2,5. Nie ma stelaży, nie ma nic, przyklejasz, ale miałem te panele, zacząłem je przyklejać przy instalacji 24V. I teraz wróćmy sobie do Painta. Ja zrobiłem taki motyw, wytnij, że mam teraz 3 stringi równolegle podłączone. Wkleję sobie, moment. Mam 3 stringi po 3 panele. 3 takie stringi na moim falowniku 6 kW pracują. Oczywiście są równolegle spięte. Z jakiego powodu? Pozycja dwa stringi, te pierwsze dwa mam na garażu. Te dwa mam na garażu, powiedzmy, i w momencie, gdy słońce pada, cień rzuca na te stringi, to tracę na wydajności, tak? Ale przez to, że równolegle są podłączone, to w momencie, gdy słońce powiedzmy tutaj na ten wjeżdża string, to te dwa pozostałe dalej pracują w maksymalnej wydajności, tak? Jeżeli cień z tego drzewa wjeżdża mi na ten string, to dalej ten i ten pracują w maksymalnej wydajności. Natomiast jeśli podłączysz je wszystkie ze sobą, zrobisz z nich jeden string i na jeden panel zacznie ci padać cień, to cały string ci dusi. Chyba że masz half cuty, chyba że masz założone te diody bocznikujące i te duperele na panelach, masz tą nowszą serię paneli powiedzmy, to nie musisz się tym martwić, bo Te diody bocznikujące działają tak, czy ja mogę to powiększyć? Mogę. Powiedzmy, to jest nasz panel. I on jest podzielony na 4 kawałki, przykładowo. Jeśli kupujesz droższe, lepsze, to też będziesz już miał tą opcję, nie potrzebujesz żadnych optymalizatorów, jakichś diod, główien, kombinacji. Ale jeśli masz panel, <clears throat> cień ci pada na ten panel, powiedzmy tutaj, tak? Na ten róg, na ten cały kawałek pada cień. To sam panel wycina ten jeden kwadrat. Ten jeden kwadrat jest wyłączony, a 75% panelu dalej pracuje i nie wpływa to na pracę innych paneli, które są podłączone na dole z nim szeregowo po prostu, tak? Jeżeli cień pada powiedzmy od góry, to wyłącza tylko tą połowę panelu, a dolna połowa dalej pracuje i tak samo nie wpływa to na kulturę pracy całego stringu. Także no ja zyskuję tyle, powiedzmy, że pcham amperami, ale jeśli cień pada, to nie tracę tyle. Ale jak widzisz, w moim przypadku teraz mamy ampery. 30 amper razem. Tak? Mam jedno napięcie, czyli 134 V cały czas z paneli, ale mam 30 amper. Podczas pracy te 134 V lecą w dół na 100 V mniej więcej, 100, 105 tak się trzyma. Natomiast przekroczyłem powiedzmy maksymalną wartość falownika, tak? Mój falownik tam 22, 25, mi się wydaje, że 25 akurat mój przyjmuje maksymalnie. Natomiast ja mam 30 z paneli i powiem Ci, że jeszcze tego nie przekroczyłem, wiesz? <laughs> Jeszcze nie miałem momentu, żeby się zacięło. Minus jest taki, przy produkcji przykładowo 2 kW mam 17 amper. Mocno chłodzenie chodzi z niego, mocno wentylatory wyją i dzisiaj właśnie sobie podłączyłem je wszystkie w szeregu. Jutro będę próbować, już słońce mam tak w takiej pozycji, że już drzewo nie powinno mi przysłaniać. Jak będzie przysłaniać tam na 20 minut, na pół godziny w ciągu dnia, to nie problem w ogóle. A powiedzmy te trzy stringi podłączyłem wszystkie ze sobą w szereg i teraz mam 360 V, 10 amper. No myślę, że wiesz, o co chodzi. No naprawdę to wyliczanie paneli pod falownik tak na pałę jest bardzo proste. Jeżeli weźmiesz 500 panele, to masz dwa razy powiedzmy po 5 paneli. Jeżeli weźmiesz 300 panele, to masz dwa razy po 8-9 paneli i tyle. Najważniejsze, jak już kupisz falownik czy wybierzesz, to musisz po prostu zerknąć w jego specyfikację właśnie, w jakim zakresie z paneli on pracuje, jaki ma ten otwarty prąd do akceptacji i ile amper. No czasami te ampery ci się mogą przydać, no ale już nawet jak spojrzysz tylko ten otwarty i wyliczysz sobie panele, przykładowo 6 kW przyjmuje falownik, ty bierzesz panele 6,5 kW łącznie, Podzielisz to na pół, dwa stringi zrobisz po prostu, to nie ma bata, żeby ci to nie działało. To jest tak łatwe, a wiele osób pyta o to, wiesz? Także to tyle, no. Jak będzie trzeba, to nagram drugi filmik, to może bardziej się rozpiszę, bardziej się rozgadam na ten temat, bo to tak, to no to... Usiadłem, po prostu stwierdziłem, że nagram sobie o panelach, jak to dobrać. Zwracaj uwagę na prąd otwarty, jaki mają. Ten Anenji, bardzo dobry falowniczek też. Działa od 60 do 500. O, i widzisz, maksymalny solar input current 27 A. Widzisz, do 500 V, czyli jeszcze lepiej wyżej możesz układać się z panelami, ze stringiem i przyjmuje 27 A. A na przykład ten, gdzie on jest? A ten przyjmuje 22, tak? Dobrze mówię? Tak, 22 ampery. Dobra, to tyle. Dzięki wielkie. Na razie. Skończyłem składać wideo, zapomniałem wspomnieć o kawce. Jeśli materiał Ci się podobał, możesz postawić mi wirtualną kawkę, za co każdemu z osobna dziękuję.